Dzień dobry, nazywam się Paweł Jakowicki, jestem mieszkańcem Pułtuska. Jeżdżę takim prowokującym samochodem z, megafon, z megafonami na, na dachu. Ogłaszam e, promocje, informacje miejskie. Mm, jakiś czas temu e, przejrzałem e, stronę zmieleni kropka p l Pawła Kukiza. E, doszedłem do wniosku, że przyłączę się do tego ruchu społecznego i do kampanii społecznej na rzecz jednomandatowych okręgów wyborczych, które w przyszłym roku już będą obowiązywały w Pułtusku i to bardzo dobrze. To podstawowy warunek i bezwzględny warunek budowy społeczeństwa obywatelskiego. Takie jest moje zdanie i nie tylko moje, bo na przykład podobne zdanie ma na ten temat profesor Jerzy Gieysztor i profesor Kazimierski, których wypowiedzi również polecam na youtube kropka com, youtube kropka com, wypowiedź profesora Jerzego Gieysztora i profesora Kazimierskiego. Bardzo cenne wypowiedzi, które, na które powinniście Państwo również zwrócić uwagę. Dlaczego zdecydowałem się na, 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 na wypowiedź przed kamerą i na opublikowanie tego materiału? Ponieważ uważam, że w Pułtusku zaangażowanie obywatelskie jest bardzo mizerne, wręcz zbliżone do zera. To oczywiście jest wynik, owoc obowiązującej ordynacji wyborczej, gdzie poseł nie odpowiada przed wyborcą za swoje dokonania. Paweł Kukiz i ruch na rzecz jednomandatowych okręgów wyborczych mają zamiar to zmienić. Uważam, że to jest dobra droga. Na przykład w Pułtusku mamy sytuację, gdy w warunkach pokojowych musimy patrzeć bez, bez możliwości wpływania na decyzję właściciela, jak marnieją koszary trzynastego Pułku Piechoty, gdzie można byłoby prze-, przenieść wszystkie instytucje miasta i powiatu, które mogłyby znajdować się w jednym miejscu. Wszyscy o tym wiedzą, wszyscy są za, jednak nie wiadomo z jakich przyczyn nie możemy na to mm, mieć wpływu. Ja uważam, że jednak możemy mieć wpływ, dlatego też zdecydowałem się zbierać podpisy pod projektem uchwały na rzecz zagospodarowania, odkupienia lub odebrania terenów jednostki wojskowej, terenów pułtuskich koszar i przeniesienia do, do tych obiektów wszystkich instytucji miasta i powiatu. To jest Urząd Miasta, Urząd Powiatowy, Urząd Pracy, ZUS, Bank, Komisariat Policji z Rynku i innych obiektów użyteczności publicznej. Jeśli taka będzie możliwość, oczywiście. To wszystko to są kwestie jeszcze do omówienia. Natomiast w tych obiektach, które pozostałyby po urzędach, nasza propozycja brzmi, aby zorganizować tam mieszkania komunalne. Ruch jednomandatowych okręgów wyborczych zainicjował profesor Przystawa dwadzieścia lat temu. Ten proces trwa już dwadzieścia lat i jeszcze potrwa około dwudziestu lat prawdopodobnie. Chociaż pierwsze jaskółki za rok w Pułtusku, jak już wspomniałem, jednomandatowe okręgi wyborcze. Nie jestem do końca jeszcze przekonany co do wyniku, natomiast na pewno pierwsze pierwiosnki pokażą się już w przyszłym roku. Co prawda w dojrzałych demokracjach to trochę, znaczy nawet nie trochę, a zupełnie inaczej to wygląda, ponieważ samo liczenie, liczenie głosów odbywa się jeszcze zdecydowanie inaczej niż u nas. My nie wysyłamy naszych wyników do centrali i czekamy na nie, na wynik, na ogłoszenie wyników dwa tygodnie przez Państwową Komisję Wyborczą. To znaczy my czekamy, tak, żebyśmy byli dobrze, żebym był dobrze zrozumiany. Natomiast w dojrzałych demokracjach odbywa się to tak, że w ciągu kilku, kilkunastu godzin kilkusetosobowa grupa mieszkańców rejonu okręgu wyborczego liczy głosy w dużej sali, na przykład sali gimnastycznej, po czym ogłasza wynik lokalnie i powiadamia centralę o, o tym, kto uzyskał mandat w naszym rejonie. W Polsce na ten czas jeszcze to się odbywa zupełnie inaczej. Można o tym poczytać, można o tym, można to zobaczyć, co publikuje i o czym informuje profesor Kazimierski na youtube kropka com. Polecam jego wypowiedzi i polecam wypowiedzi profesora Jerzego Gieysztora również na youtube kropka com. I to wszystko w ramach kampanii informacyjnej, kampanii edukacyjnej, którą rozpoczynam w Pułtusku. Mam nadzieję, że do grona dwustu osiemdziesięciu jeden na dzień dzisiejszy wójtów, burmistrzów i prezydentów miast, którzy, którzy w, wstąpili w szeregi W szeregi, telefon akurat, przepraszam, w szeregi osób popierających ruch, ruch jednomandatowych okręgów wyborczych wstąpi również nasz burmistrz Wojtek Dębski. Zachęcam i jeszcze raz wspominam o stronie zmieleni kropka p l. Mój numer telefonu sześć dziewięć siedem trzy osiem osiem sto sześćdziesiąt trzy. Ewentualnie można mnie spotkać na ulicach miasta w moim infobusie. Zapraszam.